Hej, witajcie, ja jestem elerand, to jest D M C, le, jaki D M C? Devil May Cry cztery po prostu i tyle, ja nie, ja nie mogę, no. D M C to było tam to s-, mm, dosyć słabo przyjęta część chyba, tak mi się wydaje, że to było słabo przyjęte. Dobra, miesza. Yy, powracamy tutaj, no i, no i co, no po prostu zostawcie lajka, jeśli wam się podoba i subskrypcję, jeśli chcecie dalej oglo-, mm, dalej oglądać. Jak chcecie, to kurde dalej będziecie oglądać bez subskrypcji i tak dalej, ale no come on. Będziecie wiedzieć, kiedy filmiki i tak dalej. No, no. A i już na początek są przeciwnicy, których, których nie... O właśnie. No kurde, musicie tak strzelać. No. Pierwszy raz, no, no pierwszy raz, no kurde, w końcu w powietrzu byłem. I co? Nie mógł się znaleźć ten przeciwnik, no kurde, oczywiście, nie? W ogóle jak dochodziłem do tego momentu teraz, jak, e, w którym skończyłem, to skoczyła, w ko-, skoczyła mi pierwszy raz, kurde, eska. Pierwszy raz tutaj, w tej grze. Znaczy no, nie wiem, czy akurat kiedy tam dawno, dawien dawno grałem, to czy nie było eski, ale, ale to było aku-, to było akurat dobre, więc no. <laughs> E, okej. W ogóle też, e, ten akurat, e, odcinek może być zdziebko krótki, zależnie do którego, aż jak szybko dojdę do, mm, do końca tej planszy, nie? Wiadomo. No bo cholera jasna, po prostu nie mogę się normalnie tak, no, przez to, że muszę tak, no, tak planszę tak, no właśnie, tak dochodzić do końca i tak dalej, no to kurka, przyznam się, odechciewa mi się po prostu wtedy. No kurde, cholera, cholera, no cholero jasna. Ale no, po prostu męczące jest, kurde, dochodzenie do, do, ostatni-, do ostatniego momentu. Normal, dla mnie ciężko się przez to z-, mi zabrać, kurkę, i no, dlatego myślałem sobie, że ten akurat konkretny będzie krótszy, ale następne to będą, no, dzięki temu, no, mam nadzieję, przynajmniej szybciej, nie? Tylko że też cholera jasna, no, liczyłem na to, że będzie gdzieś te sekretne zadania, nie? Zadanie, bo teraz, no, mm, w tej sytuacji to no, byłoby jak, jak lekarstwo, że tak to powiem, ale no chyba niezbyt, niezbyt je znajdę chyba. Niestety.
Cholera, jakby, jakby wyszło, nie wiem, pięć minut czy coś, no to come on. No troszkę jednak to byłaby przesada. <laughs> Hmm, w ogóle właśnie tutaj zauważyłem świecący się orb jeden, ale chyba jeszcze nie jest mi dane tam dojść. Dobra. I o, usunięto bariera tamta. Okej, to jest, to jest, to jest bardzo dobra wiadomość. To jest bardzo dobra wiadomość. Bardzo dobra, to bardzo dobra. A tutaj lustro. O. Uuu. Hello there. Blue orb fragment. Crystallize life power from a perfect. Uuu. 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 Okej. Hmm. Hmm. Wiecie co? Żeby tak nie było za krótko, to wezmę się przejdę może. Pamiętam, że było gdzieś jeszcze takie jedno lustro, więc no. A może też, no, znajdzie się ta sekretna misja? Kto wie? Bo ja na pewno nie. No i tu jest właśnie to lustro. Ale tego akurat nie mogę zniszczyć, ale bullshit. Ale bullshit, no. Cholera jasna. No dobra, no nic. No to wracamy. W takim razie i tyle. To nie wiem, coś to poopowiadam, może takiego, nie wiem, głupkowatego. Może coś dobrego mi wpadnie do, nam do głowy. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ale co tam? O, a... Jak tam życie wam mija? <laughs> Bo mi całkiem... O, tu jest lustro. I wracając, no mi całkiem spoko, więc no. Ale dobra, tu jest... Może nie było w tamtym miejscu, co oczekiwałem, że będzie, ale przynajmniej... Dobra, tam jest śnieg, tam walić. O, tu jest! I B wskoczyło i... Aha, tu jest ściana. To jest ściana, okej, no, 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 to, to... A tutaj? Ale tutaj są dwa czerwone orby. A, Explore się opłacił. Kurde, czy są jeszcze gdzieś jakieś lustro w sumie? W sumie dobra, przejdę tam się. Przejdę się, się tam przecież. Tak czy siak, no przynajmniej przedłuży się y, materiał, nie będzie to dziesięć minut czy coś, no. Mam nadzieję przynajmniej.
Dobra, i za... zabity. Chciałem jakoś, no, użyć wulgaryzmu, ale to brzydko, więc no... Niezbyt użyć wulgaryzmu, no. No bo kurwa to jest przecież brzydkie, nie? <laughs> Ale do, dobra. Um... A, przeciwnicy to się zrespili, okej. Chodźcie. No, podejdź. Podejdź. No ty cholero jasna, podejdź. Podesz, pod, podeszedł. I jeb. Świderek załatwił sprawę. <laughs> Dobra, wrócimy tędy, to będzie szybciej to. No come on, będzie szybciej. Ej, w sumie mogę wskoczyć tam na górę? Ej! Jako że odblokowałem tamtą barierę, znaczy no, znikła barierę, to mogę? Mogę tu wskoczyć! PogChamp. No to nice, no to kurczę, to... Cholera, trochę, trochę to psuje moje plany, że będzie krótszy? Znaczy, no, przez to, że kurkę tak teraz wszedłem, to będzie krótszy, ale... Hmm. Dobra, to może jeszcze wejdę tutaj. O nie wiem, przecież tutaj wejście sygnalizuje to na dole, no to pff. Kurde, Sztu sztucznie przedłużam, nie? Sztucznie przedłużam. O kur... Ty kurde głupi głupku, sztucznie przedłużasz, no. Umysł. <laughs> Dobra, mniejsza o to. O, jest tutaj pokoik. O, oczywiście to jest arena. Bo jak żeby kurczę inaczej, to musi być arena. No jest, dobra. O, ty kurde głupku. Mi, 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 mi. O, no i... No i, no i tyle, no i tyle. No, podejdź. I zabity. I na plasterki przecięty. O, jeszcze nie. Ale ty będziesz pocięty na plasterki. Dokładnie. Jeszcze ciebie też tak urządzę. A jednak może tak jednak. Skoczyło B. Gdyby nie tamten nie zabił. Znaczy no, zabił, kurka, uderzył bardziej. No przecież jeszcze nie zdechłem, no come on. To jest łatwa gra. Nie, tak serio, no. Jak, jak mogłem, kurde, zginąć, gdyby nie, gdyby nie to, że kurka, no przecież, no... Nie, nie zginąłem. Ale dobra, to wygląda mi na...
Końcówkę planszy. Nie powiem, że mi się to podoba. Mi się nie podoba. <laughs> Dobra. Może coś tam popatrzymy. Tutaj jest to doładowanie. Ja tego nie używam. Powinienem pewnie, ale no... Mm. Czekaj. Zobaczmy. Tutaj. Okej. View, view. Dobra. Przy dwóch to... Mm. Wyżej, wyżej lecę. A, jak, a tutaj jak to pokażę? Na przy, na, przy maksymalnym. Uu, no do, no to jest, no to jest to fajne, ale kurde. O, split. No to fajne nawet. Tutaj co? All the ground press back. Shuffle. A wezmę. You don't have proud, proud souls. <gasps> Nie mam już hajsu. No nie. Tego tutaj też już nie mogę kupić, tego też nie mogę kupić, abilitka mogę, mogę biegać? Jeszcze nie mogę, bo... Czy już nie mogę, bo kurczę co? Bo chciałem wydać na tamtego splita. Kurczę. Abym biegł, mógłbym speedrunować czy coś. Co? Dobra. Use this method. You power your character by obtaining effective skills that are easy to use. Okay. Okay. Skill listy. A, to pewnie te, co mam. No i okej. Okay. Itemka, co jest witalna gwiazda, witalna gwiazda, witalna gwiazda, woda święcona, niebieski orb i złoty orb. Hmm. One maximum vitality. Uuu. Bo mogę. <laughs> I mamy więcej H P. Yeah. Dobra. Okej, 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 okej. I lecimy, lecimy. Jestem gotowy. Jestem gotowy. No i cutscenka. Czyli będzie, czyli to już koniec. Musiałem sobie strzelić z palca.
Didn't figure this guy for a bookworm.
Hmm. Nigdy tak nie przekrę... Nie... Strony z książki nie przewracałem.
That's one way to get yourself shot. So, you after this guy too, or just here to catch some demons?
Aha. On chyba chce nas zabić. Niebezpiecznie, nie, bezpiecznie podchodzi.
Silent type, huh? Well, that's annoying.
Niebezpiecznie podchodzisz, koleś.
So much for friendly banter.
No kurde, no taki piękny stolik.
Then come on.
Aha, i bitwa. Pieprzonym.
Boom! Easy. O kurde, to jeszcze jeden. O ty. Mm. No i chuj. <laughs> Mm. Cholera. O, to było dobre. Chyba tak trzeba ich pokonywać. O cholera, teraz dwóch naraz. O, damn, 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 o damn, o damn. Dobra, no to tak trzeba ich pokonywać, dobra. Tak. I ciachamy, tak, i ciachamy. Tak, tak trzeba ich pokonywać. Cholera! Ściana przeszkadzała. Ale dobra, pokonany! Jeee! Nałóż hełm teraz na głowę, nałóż hełm na głowę, nałóż hełm na głowę, nałóż hełm na głowę.
Empty.
No i nie nałożył. Chociaż jeszcze szansa. Ale dobra, tu pusty był. O.
Hmm.
No i dupa nie nałożył.
Possess the Order's armor. <sighs> That's not a good sign.
Czyli nie nałożył. No ale kole-, uu, uu, moc mamy jakąś. Mamy tutaj moc, ale czekaj, tu też z tyłu jest... Tutaj gdzieś przejście. Tu gdzieś przejście jest. Nie no, co ja, co ja się staram? No nie przejdę przecież te, na razie, no come on. Dobra. Przyjmujemy moc. Czyżby ona będzie nam pozwalać te...
Hmm.
świderki? Nie, jak to nazwać? Nie, nie wiem.
Huh?
O właśnie, te dynksy. Te dynksy będę mógł chyba, no, obracać czy coś, nie? Animals Mercury. Tak. I to koniec. I wyszło piętnaście. A, B, A, C i B mamy tu. Nowy rekord. Okej. Okej, alright, okej, alright, okej, alright, alright, okej. Dobra, mamy tyle. Ale, no i dobra.
Mm, no i to i co, no. Lecimy do następnej? Nie, no nie, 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 nie. Tak jak mówiłem, to, to, to będzie taki po prostu krótszy, ale od... też no w sumie też będzie logicznie, bo kurka, jedna, jedną misję nagramy i to będzie cały film z tego, nie? Wiadomo. Także no, następna będzie z Mission, Mission cztery, kurde, mm, polskie, polskie, miałem, nie? Mission four, Cold Blooded, you newly, newly, nie umiem czytać, dobra, walić. Wiadomo, wi widzicie, nie? <laughs> Dobra, no to, no nic, no to, to zakończymy tutaj w tym miejscu. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję i do zobaczenia w następnym fi- filmie. Bye, bye. No i okej.